I had a dream where I have created something very big. The greatest supplement company this world has ever seen. So what I'm telling you right now is to grab your shovel, start digging, because the bigger is the better. Wszystko zaczyna się od wizji. Lecz czy ktoś z Was zdaje sobie sprawę, jak wygląda droga pomiędzy wizją a jej faktyczną realizacją? Czy niemal 20 lat istnienia marki to wystarczająco długo, by wyjść przed szereg konkurencji, zrównać się z najlepszymi, a przy tym zachować wszystkie wartości, które tak docenili klienci? Świat zmienia się nieustannie, ale pewne standardy powinny pozostać bez zmian. Własna produkcja to jedyna droga do utrzymania najwyższej jakości w najlepszych cenach na rynku, wykluczając tym samym ryzyko związane z produkcją u podwykonawców.
Standardy, których używamy w naszej firmie produkcyjnej, daleko wykraczają poza standardy branży spożywczej i wkraczają w standardy branży farmaceutycznej. Dzięki temu, że wytwarzamy większość produktów w naszym zakładzie i kontrolujemy ich jakość, nasi klienci otrzymują to, za co płacą.
Wizja staje się faktem.
Branża suplementów diety rozwija się bardzo dynamicznie, stąd stworzyliśmy centrum logistyczno-produkcyjne, dzięki któremu możemy produkować i błyskawicznie wysłać do klienta.
Od dziś KFD to nie tylko popularny na skalę krajową sklep z suplementami, ale i pełnoprawny producent mający 100% kontrolę nad jakością swoich produktów. Inwestycja powstała także w celu usprawnienia logistyki, aby jak najwięcej paczek docierało następnego dnia do odbiorców. Produkcja we własnym zakresie pozwoli na większą dostępność produktów ze stałej oferty marki KFD. Pamiętamy jednak, że KFD tworzą ludzie. Nie budynki postawione z rozmachem, nie stoiska na targach, a także nie drogie ubrania czy samochody oklejone logotypami. Dlatego inwestujemy w ludzi, bo to prawdziwa inwestycja w markę.
Dziękuję za owocny dzień pracy. Wszystko zostało spakowane jeszcze szybciej niż w poprzedni piątek. Widzimy się w poniedziałek.
Rozwój marki to rozwój klientów. Bądźmy w kontakcie. Chcemy wiedzieć, co myślicie i dlaczego. Dziękujemy za zaufanie.
KFD zaczyna rozbój, ćwicz, jedz, śpi, powtórz KFD. Wjeżdża na teren, jest masa, jest kasa, więc jedziesz. KFD zaczyna rozbój, ćwicz, jedz, śpi, powtórz KFD. Wjeżdża na teren, jest masa, jest kasa, więc...